Day to the end of your last test. I was confident you could finish.
Piąty poziom.
Do you know where I was?
Oj, zablokowałem się.
I was outside watching some deer frolic.
Tu już się pojawiają katapulty. <clears throat>
You don't even care about the outside, do you?
A, bo... Nieważne.
Teraz twoja
Tu akurat niepotrzebna jest współpraca.
kolej. No właśnie, to to co wcześniej mówiłem, że nie wszędzie jest potrzebna współpraca.
No nie wszędzie, ale w zdecydowanej większości.
No, no pewnie, no bo to tryb kooperacji, ba, ale tak tylko chciałem powiedzieć, nie?
No bo w sumie o to chodzi.
Chciałem powiedzieć but, ale dobra.
No i tu już jest z kolei potrzebna.
No dobra, no to zrób mi ty.
Tak. Teraz musisz zrobić po dwóch stronach tutaj właśnie tego czegoś, o co się przed chwilą walnąłeś.
Ojej.
Żeby przelecieć na drugą stronę.
No, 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 no. Tak, teraz ty. Znaczy nie, nie, nie tylko ty, żeby przelecieć.
Tak, ja.
Żebyś przeleciał ty. Dobra, nieważne. Okej, i teraz, i teraz poczekaj, żebyś nie schodził, że teraz trzeba to umiejętnie, umiejętnie.
Który portal mam? Tam czerwony, nie? Nie, to są twoje.
Yy, nie, nie moje, moje. To ty musisz tutaj zrobić, poczekaj, tutaj musisz zrobić niebieski, tutaj, tutaj, tutaj niebieski.
Niebieski?
Niebieski.
A, no tak, niebieski.
No, zrób tu niebieski.
Tak, niebieski. Dobrze. O.
Zrób tu, no i teraz wskocz sobie tam.
A nie pop.
No wskocz do niebieskiego.
O. Teraz to tak samo.
Teraz najpierw trzeba tą kostkę tutaj załatwić. Na sam początek. Najpierw trzeba kostkę, a potem musisz mi podać kostkę i...
Dobra, to już lecę po kostkę.
No.
Ojej, ojej, jest, jest, mam, dobra.
Dobra. I teraz, i teraz poczekaj. Teraz ja tu wskoczę.
To może kostkę weźmiesz. O. Także zrób teraz koło siebie, a ja zrobię tam, gdzie ty przed chwilą zrobiłeś. Teraz tobie zrobię powierzchnię tutaj, na powierzchni portalowej, żebyś mógł wejść. Wskakuj.
Do you know who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little thing? Humans. That's what you look like right now.
Humans.
You're better than that.
Powinno być przetłumaczone człowieki, a nie ludzie.
No właśnie, jak widać, tłumacze się nie popisali.